Dobra, mamy. Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Bartosz Boruciak TV. Krótko zwięźle temat, Dawid Ogrodnik.
Witam serdecznie.
Nienawidzę słowa zaorać, ale myślę, że ta rola zaorze polską kinematografię.
<laughs> Ja nie widziałem filmu, ale nie wiem, co masz na myśli.
Mam na myśli to, że jest to bardzo ciężka rola, która na przykład jak ja byłbym aktorem, ciężko by mi było z niej wyjść.
Ja nie, ja jakoś ściągnąłem kostium i poszedłem jakby dalej swoją drogą, ponieważ jakby to dobrze ująć, poglądy wyrażane przez mojego bohatera niewiele, że tak powiem, różniły się od moich prywatnych poglądów, także że tak powiem, ideologicznie i uczuciowo było mi to, że tak powiem, na rękę. A przy okazji jakby mogłem doświadczyć tego, że jednak wszystkie te koncepcje czy idee sprowadzają się do człowieka i tak naprawdę do jego decydowania o sobie, że to wszystko jest, znaczy powinno być w takim podłożu bardzo indywidualnym na samym początku. W myśl, że tak powiem, idei chcesz zmieniać świat, zacznij zmieniać go od siebie.
I właśnie, od siebie. Film jest poświęcony historii Daniela Rycharskiego. Jak dużo czasu spędziłeś z nim na rozmowach? No bo jak spojrzałem na was, to otworzyłeś go jeden do jednego, jeżeli mam skupić się na warstwie wyłącznie wizualnej, a na warstwie emocjonalnej. Ile spędziłeś z nim godzin na rozmowach? Powiedzieć, dobra, Daniel, jak to jest? Jak było? Może nie jak będzie, ale jak było, jak jest.
4 godziny. <clears throat>
Zdolny aktor z ciebie.
Nie, ponieważ w tym czasie, kiedy ja się spotkałem z Danielem, jego poglądy się mocno zmieniły i ja wróciłem do reżysera, przepraszam, i powiedziałem mu, że rezygnuję z tej roli, ponieważ ja nie będę grał kogoś, kim on już nie jest. Znaczy, że nie chcę potem dziennikarzom odpowiadać, grałeś Daniela Rycharskiego? No nie grałem Daniela Rycharskiego. Grałem jakieś wyobrażenie, dlatego ja zrezygnowałem z upodobniania się do Daniela Rycharskiego. To po filmie Daniel Rycharski upodobnił się do mnie. Więc ja kombinowałem właśnie, jak uciec od wizerunku Daniela Rycharskiego, ponieważ on na czas, w którym ja go poznałem, Był zupełnie innym człowiekiem, człowiekiem, o którym nie opowiada w tym momencie film, więc Daniel Rycharski stał się inspiracją tylko do opowiedzenia całej tej historii.
Która jest ci bliska, tak jak powiedziałeś na początku. Myślisz, że ten film przezwycięży, tutaj podam tytuł Wszystkie nasze strachy? Bo różne głosy się pojawiają, a wiem, że zdecydowana większość ludzi, którzy się wypowiadają na ten temat, jeszcze tego filmu nie oglądała. Ja mam to przyjemność oglądać ten film, no i myślę, że właśnie przezwycięży nasze strachy.
Wiesz co, nie mi to <laughs> jakby decydować. No, życie to jest takie indywiduum, no, na które każdy pracuje jakby, powiem po nazwisku, jakby we własnym ogródku, no więc jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, no więc ja nie wiem, no, jeżeli film kogoś skłoni do refleksji, do podejmowania jakichś kroków, to to już jest jedna z kategorii, dla których ja chcę to kino robić. Jeżeli tych osób będzie bardzo wiele, jeżeli film spełni jakąś społeczną funkcję w ramach debaty, czy w ramach rozmów, nie wiem, tak jak się kiedyś stało z filmem Chce się żyć, że film był pokazywany w rządzie i było spotkanie, no to jeżeli tak by się udało, to ekstra, to super. Ale życie jest moim zdaniem, to nie jest zbiorowość, to jest indywidualność.
Właśnie, jeżeli mówimy o indywidualnościach, to też skupimy się na twoich poprzednich rolach i kolejnych rolach. Czy ty czujesz się prekursorem w różnych rodzajach kin w Polsce? Zobacz, mamy Najmro, który w jakiś sposób przeciera szlaki dla kina gatunkowego, że oglądamy film, cieszymy się obrazkiem, jest ciekawa historia, wychodzimy z kina, mamy banana na twarzy. Wkrótce film o księdzu Janie Kaczkowskim, też pewnie myślę poważna rola. Nie wiem, czy podobny ciężar gatunkowy, bo nie widziałem jeszcze tego filmu jak Wszystkie nasze strachy. Właśnie ty się czujesz tym prekursorem i to z jednej strony czy cię to cieszy, czy jednak czujesz tą odpowiedzialność?
Nie zastanawiam się nad tym, znaczy nie są to kategorie, które, przepraszam, w ogóle jakby poddaję w swojej głowie pod rozważanie. No, ja zajmuję się zawodem, który uprawiam. Wybieram scenariusze, które wydają mi się czasami, tak jak w wypadku było Wszystkich naszych strachów, zaangażowane społecznie i dlatego chciałem wziąć w tym udział. Natomiast film Najmro kocha, kradnie, szanuje, tak jak wspomniałeś, było to kino gatunkowe, w którym chciałem się po prostu sprawdzić, a przy okazji sam sobie postawiłem jakąś taką poprzeczkę i z reżyserem, i z całą gromadą wspaniałych ludzi, żeby zobaczyć, czy my jesteśmy w stanie robić takie kino amerykańskie, <laughs> że tak powiem, na polskich warunkach.
I się przy tym super bawić, a jednocześnie ja miałem możliwość naprawdę dużej takiej lekcji, nie wiem, chociażby pracy z obiektywami szerokokątnymi, o dużej głębi i tak dalej, więc dla mnie to była super frajda, znaczy być tak blisko kamery, widzieć tak dużo, znaczy to no super, super, super naprawdę zabawa, więc ja się nie czuję żadnym prekursorem. To, że te filmy po prostu są dobre, no to jest kwestia, myślę, chyba pracy, talentu, przede wszystkim pracy wielu ludzi, którzy się spotkali w odpowiednim czasie i o odpowiedniej porze, no i to wszystko, no.
Wiesz, jak ja słyszałem opinię po seansie filmu Najmer, moje koleżanki mówią, Boże, jaki ten Dawid Ogrodnik teraz jest taki męski, po prostu idzie się w nim zakochać po tym filmie. Czyli można powiedzieć, że zadanie wykonane w 200%. Że miał ochotę z tobą pójść do łóżka, słyszałem takie głosy. Okej, dobra, słuchajcie, przechodzimy do kolejnego wątku. Jak to jest, Dawid, że ty pomimo tej popularności, no jesteś, można powiedzieć, na świeczniku, jesteś jednym z najpopularniejszych aktorów, twardo stąpasz po ziemi. Normalnie sobie rozmawiamy na kanapie, nie odgradzasz się jakąś ścianką, nie masz za sobą 50 agentów, wyglądasz tak, jakbyśmy mieli zaraz nagrać kawałek hip-hopowy albo jakąś gorącą szesnastkę. Dawidzie, jak to jest uporządkować tak głowy, że możemy ze sobą normalnie rozmawiać i potem się na koniec przybić żółwia i piątkę?
No oczywiście, no mógłbym, ja nie mam z tym problemu, ponieważ ja się nie czuję aż tak popularną osobą, ponieważ ja tej popularności wcale tak nie odczuwam. Ona się może wydawać jakaś taka, nie wiem, być może doskwierająca, ale wydaje mi się, że ja takim aktorem, jak ty mówisz, nie jestem. Ja nie mam problemu, żeby iść sobie normalnie do knajpy, usiąść, albo po prostu ludzie są bardzo kulturalni i też pozwalają mi na to. Nie dają mi odczuć tego, że w jakiś sposób, oczywiście zdarzają się sytuacje, które są cholernie miłe dla mnie, tylko ktoś podejdzie, porozmawiamy chwilę, coś mi opowie, co film zmienił w jego życiu, albo po prostu powie, że bardzo mu się podobało, albo tak jak w paru przypadkach ktoś wyraził negatywną opinię i.
Ale to dobrze, wejdę ci słowo, znaczy, że wywołujesz emocje. To chyba w zawodzie artysty, czy jest się aktorem, muzykiem, malarzem, rzeźbiarzem, to to jest ważne, wywoływać emocje.
Ja to bardzo szanuję, bo ja sam lubię chodzić na filmy czy na spektakle, może bardziej na spektakle, w których odczuwam jakiś dyskomfort, bo zaczynam się z tym dyskomfortem mierzyć i zaczynam coś poznawać na swój temat. Też mówię, dlaczego się tak złoszczę? I też poznaję przez to siebie, gdzie są jakieś moje granice, albo <clears throat> zaczynam temat gdzieś tam dużo głębiej rozważać. No i dlatego uważam, że film ma taką funkcję. On powinien być taki, powinien wywołać emocje i powinny te emocje być różne.
Ja miałem tak z ostatnią rodziną, stary. Jak mnie to wkurzyłeś rolą Beksińskiego, że tak zagrałem moich emocji. Chociaż przyznaję się, nigdy nie byłem fanem Trójki ani gustu muzycznego Tomka Beksińskiego, bo on nienawidził rapu, a ja go kocham. Więc po prostu tak mnie ta rola wkurzyła, że powiedziałem, to jest zajebisty aktor. Dawid Ogrodnik.
Ale połączyłeś rap z rolą Tomka Beksińskiego?
Nie, no bo na takiej zasadzie, że Tomek Beksiński słuchał zupełnie innej muzyki i on w wielu wypowiedziach powiedział, że nienawidzi rapu. I mi się ta rola tak spodobała, pomimo że ja kocham rap, rozumiesz? Słuchajcie, aktor to jest, wiesz, to jest ciężki kawałek chleba.
No, niełatwy.
Dokładnie. Czyli teraz tak, wszystkie nasze strachy, co dalej, tak zbliżając się powoli do brzegu, Dawidzie.
No i ja odpoczywam teraz, bo skończyłem właśnie księdza Kaczkowskiego, więc tak jeszcze potrzebuję trochę dłuższej chwili na takie normalne życie. A potem w lutym muszę dokończyć coś, film taki, no, taki eksperymentalny. Rozpocząłem w czerwcu, no i będziemy kombinować, jak go skończyć.
To już niedługo ksiądz Jan Kaczkowski, niedługo ojciec Kościoła. Boże, skąd ty bierzesz tyle spokoju w sobie, Dawidzie?
Jakiego spokoju?
No, takiego spokoju wewnętrznego.
O, wiesz, no zmęczony jestem dzisiaj.
Duchowni powinni brać z ciebie przykład.
Zaczęło padać, zrobiło się smętnie. Kawę wypiłem, więc jeszcze nie zadziałała, więc nie, tak czy wiesz, no.
Jest dobrze.
Wiesz, jest chujowo.
O. Myślę, że to będzie dobra puenta naszej rozmowy.
Zobacz, co się dzieje na granicy, zobacz, co się dzieje za oknem. No to jest, wiesz, to jest trochę świętujemy, ale powiedziałbym tak po szekspirowsku, z jednym okiem szczęśliwym, z drugim łzawym. No to takie czasy, no. Siłą rzeczy trudno nie myśleć o tym, co się dzieje blisko nas. I to jest, wiesz, tak właśnie przed chwilką rozmawiałem, że dopuszczanie tej myśli w ogóle dla rodzica, dla kogoś, kto ma swoje dzieci, że ktoś jest w takiej sytuacji teraz <laughs> bycia zależnym od właściwie jego życie, balansowanie właściwie między życiem a śmiercią zależy od ludzi, którzy mogą go wpuścić, mają obowiązek, ale nie wpuszczają, jest w XXI wieku rzeczą tak absurdalną, że poruszającym do szpiku kości.
To taki mocny akcent na koniec i też życzę, żeby film Wszystkie nasze strachy też poruszył was mocne emocje i żebyście przemyśleli sprawę, że może nie warto generalizować i sugerować się pierwszym wrażeniem.
Absolutnie nie.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Dawid Ogrodnik.
To już musimy teraz, jak zapowiedziałeś, przybić.
Dobra, musimy piąteczki, teraz żółwia. To czekam, jak będzie jakiś film o jakimś... O! Jeszcze jedno, jakiego rapera chciałbyś zagrać? Jestem producentem filmowym, mówię: Dawid, chcę mieć ciebie na planie. Jakiego rapera chciałbyś zagrać? Polskiego, a jak nie polskiego, to jakiegoś zagranicznego.
Nie chciałbym.
Nie chciałby. Dawid Ogrodnik. Jeszcze raz, kombinacja, dzięki. Hej.